Cześć wszystkim, tutaj Ktosiek i jest koniec czerwca. Teraz takie już wakacyjny tryb się niedługo włącza. No i troszkę rzadziej filmy daję, bo też mam troszkę teraz akurat mniej czasu. Ale w akwariach tak za dużo to się też się nie dzieje. Nie robię jakichś tam zmian, nic tam. Podmieniam tylko wodę. Co jakiś czas właśnie te skalary składają mi ikrę. Raz jedna para, raz druga. Już ta e, młoda para tutaj po prawej, tamta starsza tam po lewej. Teraz ona tam się schowała z tyłu. O, tutaj wygląda to akwarium fajnie z boku. sześćdziesiąt e, głębokości, wysokość pięćdziesiąt. Jakby akwarium takie e, sześćdziesiąt, tylko troszkę wyższe. No i tutaj sobie skalarki, a tutaj lotosik. O, i korzeń. Nowe akwarium. A tutaj lotos. No i tutaj sobie skalary pływają. Ostatnio sobie tutaj podobały bardziej ten, ten bok. No i to są te takie pozostałe. Te co zostały tak jakby bez par na razie. No, a tutaj lotosik. No i tam pozostałe ryby, które jeszcze coś tam sobie szukają do jedzenia. No ryby tutaj sobie już przechodzę koło nich, tutaj tego to już molinezje czekają, żeby mi tam coś rzucić do jedzenia. Jak tutaj widzicie po prawej lotos, takie fajne duże liście mu się już yy, zrobiły. No i oprócz tego już jest jeden nadwodny, ten taki pływający i drugi, drugi już prawie że pod taflą wody. Nie wiem jak polecacie, czy to właśnie zostawiać. No takie te liście też fajnie wyglądają, tylko że różne opinie słyszałem, żeby też odcinać te liście, żeby zostawiać.
E, na razie rośnie i takie, i takie liście. E, jeśli chodzi o tego drugiego lotosa, to tam jeszcze nie do końca się przystosował. Zobaczymy, czy tam będzie miał wystarczająco światła, czy no tamten był sama bulwa praktycznie. On musi chyba jeszcze odchorować, bo ten tutaj z prawej to kupiłem w sklepie. On już miał odrosty takie, widać było, że bulwa już takie pod wodą liście wypuściły, więc tutaj mm, szybciej się, myślę, że zaadaptował, a może też bardziej tutaj na otwartym przestrzeni, tam ma może troszkę mniej światła. Zobaczymy. Rośliny tak rosną tak jak rosły, nic tam się za bardzo nie zmienia. Jeśli chodzi o wodę, to tam troszkę więcej trzeba dolewać teraz, bo już troszkę się cieplej zrobiło, no ale jeszcze to nie jest, nie są upały, bo w tym roku pogoda jest taka jaka jest, więc nie za ciepło, więc jeszcze tutaj nie dolewam aż tak dużo, ale trochę się zwiększyły te dolewki. A jeszcze tutaj żabienica na środku tam, nie wiem czy będziecie widzieć, tam później zrobię zbliżenie, to też zaczyna, już wypuściła takie ze cztery łodygi na zewnątrz. Eee, taki, eee, czy będą tam pewnie, ona tak się rozmnaża, tam jak czytałem też, mm, żabienicę jeszcze też w tym akwarium to pierwszy raz mam, więc one, wiem, że tam to nie jest jako kwiat chyba, tylko też takie przez rozłogi ona się rozmnaża, że później tam jak się zanurzy, to powstanie sadzonka. Nie wiem, czy, czy też jeśli ktoś tam ma jakieś rady, czy to w ogóle ucinać, czy zostawiać, czy tam będzie kwiat, czy tylko sadzonki, ale one chyba pod wodą tylko będą, więc jeśli ktoś tam ma jakieś yy, wie, wiedzę na ten temat, to też możecie napisać. Yy, no i płynie ten czas tutaj w tym akwarium powoli. Yy, jutro podmiankę sobie robię, teraz yy, tak coraz mi się przesuwa co dzień, bo i tak ja robię zawsze podmianę na tygodniu, ale już mi się przesunęło z wtorku na środę albo tam różnie, tak jak mam czas po prostu, to yy, tutaj podmieniam wodę. No i tutaj podejdziemy bliżej. Tutaj sobie te skalarki pływają takie bez par, bo te z parami to tam bardziej się trzymają właśnie swoich tych miejsc. E, tutaj jest ten lotos duży, naprawdę spory już urósł. No i tutaj Jeden liść ten nadwodny i tutaj drugi powstaje. No na razie ten, o, tam już trzeci. Widzę, że też, bo one te właśnie te podwodne to takie, one się jak zaczynają rosnąć, to takie się zwinięte są właśnie. A te takie zwykłe to takie normalne są. Więc łatwo poznać. Chociaż ja je, nie, dopiero tak jak mówiłem, pierwszy raz mam lotosa, a jeszcze ten tajwański, tam go trochę żabienica ta yy, przeszkadza, ale yy, też sobie daje radę, nie jest taki jakiś bardzo okazały. A jeszcze tutaj ta żabienica właśnie, o, takie już ma odrosty też. Fajnie ten liść wygląda. A tutaj żabienica ma takie już ponad, ponad taflę aż. No i tutaj molinezje i tutaj mieczyki te koi. No na razie ten, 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 ta jedna samiczka jest taka wielka, ale molinezje na razie są wielkości tej, ten mieczyk jeszcze myślę, że urośnie, a te molinezje to już mają swój kres, no ale to sporego rozmiaru są. A tutaj jest samczyk, trochę mniejszy. No i jeśli chodzi o rośliny, to trochę tam jakiś tam nalot się robi na, szy na szybach muszę czyścić co jakiś czas. O, tu jest mój zbrojnik kaliko, ten jest największy. Sobie wypłynął. Też czeka na jedzenie. A tutaj jest drugi. Ten troszkę mniejszy, ale to chyba mam dwie samiczki, bo nie mają tych wąsów, więc dużo jest e, lorikarii. One już też takie zaczynają mi się robić właśnie niektórym takie wąsy jakby takie tutaj zaczynają dojrzewać chyba. Mam nadzieję przynajmniej, że to, to nie jest jakaś choroba. Ale nie, bo taki czasami meszek mają taki aż, ale to tylko niektóre. O, na przykład ta jest taka normalna, ale to troszkę mniejsza jest, ale jeden jest właśnie taki największy i chyba właśnie tutaj ten takie wąsy ma lekko. Tutaj taki yy, o, jak mi się uda wyostrzyć, to takie to chyba będzie samczyk, tak jak podejrzewam, ale nie, nie jestem specjalistą. No i rośliny jakoś tam sobie robią. A tutaj jest ta druga para, tu jest samiczka, a tutaj samiec tej drugiej pary. No i tam ten lotos drugi, e, trochę mniejszy. Zaczyna coś tam rosnąć, ale Zaraz gdzieś tam się pochowały resztę ryb, bo one tam... O, tutaj jest też ta druga para. Nakarmimy dzisiaj jakiś takim pokarmem dla pielęgnic wybarwiającym. Na wieczór to już płatki staram się dawać. Wcześniej jakieś tam granulaty, te różne tropikala, te nowe właśnie. O, widać skalary, te samiec ten właśnie wypłynął też. On tam siedzą sobie z tyłu, ale tak to sobie wypłynął. O, tutaj ta paletka największa moja. No, ta jedna właśnie fajnie wyrosła i tutaj jeszcze ta taka przezroczysta, co to w ogóle nie zamawiałem jej, ale jest taka w miarę większa. A tutaj trzecia taka karzełek i ona już nie rośnie praktycznie, ale, ale ta fajnie, fajnie rośnie. A teraz jej nie widzicie, bo ona płynęła tam niżej. Tutaj to wiadomo, że molinezje, skalary trochę yy, zajęte są często, jak już są najedzone, zajęte są tarłami i za dużo przebywają tam z tyłu i liście czyszczą. O, tutaj teraz te paletki widać podpłynęły. Jeszcze dzisiaj może dla zbrojników rzucimy tabletki, bo one dawno już im w sumie dawałem, a dzisiaj widzę, że tutaj sobie wypłynęły. O, tutaj jeszcze jest druga lorikaria, też z takimi wąsami. I też takie właśnie biały taki nalot ma z przodu. Tak jak ta właśnie tutaj. To mam dwie takie. Dla zbrojników dzisiaj hikari, takie mini wafelsy, alga roślinne. No i tak mija ten czas. Jak karmi, karmię tutaj zawsze taki jest. Yy, ale ryby nie są głodne, bo one tam, jak ja jestem w domu, to często tam po małymi porcjami właśnie granulat, czy yy, te mi, mikro, te granulki z Tropicala, to yy, nie są głodne tam, a często składają ikrę, więc myślę, że dostają wysoko yy, białkową i energetyczną karmę, że, że nie są No bo potrafią ikrę złożyć, więc ten insect menu, czy ten tropical, ten America. No i jeszcze mam ten Discus Food dla skalarów, ten pokarm. Wcześniej też dla paletek miałem, a teraz yy, ciemno, ale no i tak mija ten czas. No, najpierw pozbierałem tutaj na górze tego, biją się, a później tutaj jeszcze na dole muszą sobie z tymi zbrojnikami trochę podjeść. No tutaj ta gwiazdka, ten pogestewum tak trochę mi nie, nie rośnie super, ale może jeszcze odbije trochę, bo zaczę, zaczęło, zaczęła tu, tutaj widzę, że trochę odbija już te stożki. Ale w niektórych właśnie, tak jak tutaj, widać, że takie białe stożki się robią, czyli coś przypaliło je i nie, coś nie, nie tego, za mało jakichś składników, nie, nie za bardzo. W tym pięćdziesięcioczterolitrowym też muszę przycinkę zrobić, bo tam też już mam yy, zarosło bardzo akwarium i też yy, chyba małe ten pogestewum tak nie, za, nie, za, nie do końca dobrze sobie radzi. No i tak tutaj ryby rosną coraz większe. Może jeszcze tutaj troszkę im wsypię. Tutaj są akurat w tym rogu skalary. No troszkę tamte y, dominują w tym akwarium, a tutaj jeszcze jest y, kilka sztuk takich y, chyba nie do pary, tak jak można powiedzieć. No i jeszcze są zwinniki, jarzęce, ale one tak teraz różnie tam pływają. Starały się być tak w miarę w jednym, w jednej ławicy pływały w miarę, ale one tam bardziej wolą te ciemniejsze rejony ostatnio. No i tak to wygląda to akwarium. Hmm.
Dzięki wszystkim za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, to tak jak zawsze piszcie tam w tych filmach. Zapraszam do oglądania właśnie moich starszych filmów, jakichś tam, co nagrałem wcześniej. Właśnie od początku, na przykład jak zakładałem to akwarium, są też utworzone playlisty. Można też zobaczyć inne moje akwaria. No i akwarium dalej żyje już. Jest czerwiec, koniec czerwca, to miną wakacje i już te, będzie rok, jak to akwarium istnieje. Więc, więc wszystko, wszystko będę tutaj właśnie nagrywał, pokazywał. No i polecam wszystkim, jeśli ktoś waha się, jeśli ma miejsce, to warto sobie takie ufundować akwarium. No nie jest to jakieś tanie, wiadomo, każde hobby jakieś tam kosztuje, ale można też y, jakoś tam budżetowo kupić tańsze akwarium. No i warto to mieć takie większe akwarium, no już dwieście litrów to też już fajny taki zbiornik, no i jest troszkę więcej możliwości niż w takim pięćdziesięcioczterolitrowym. No ale jeśli ktoś nie ma e, możliwości albo woli mieć więcej akwariów niż jedno, no i mniejsze rybki, no to też ciekawie, no. Zależy, jakie kto ma e, wymagania. Myślę, że taki trochę film e, tutaj z ryb, jak wyglądają. Starałem się tutaj na statywie nagrywać, żebyście mieli właśnie jak wyglądają ryby, jak tutaj się zachowują. E, nie wszystkie się tutaj da nagrać, ale e, jest też już po dwudziestej, ja tutaj do dwudziestej pierwszej świecę, więc już tutaj zaczyna e, to życie tutaj kończyć się. Ale ryby też tam są nauczone, że właśnie mniej więcej o tej samej godzinie zawsze e, i też światło im się zmniejsza, więc są e, przyzwyczajone. Dobra, trzymajcie się, na razie, pozdrawiam. E, zapraszam jakieś tam na kolejne jakieś filmy. Teraz aż tak często nie będą, ale za-, sta-, będę starał się tutaj tak, e, systematycznie coś tam nagrywać co jakiś czas. Pozdrawiam.